Siemaneczko, z tej strony Skorbunek Królik. Dzisiaj gramy takiego Minecrafta, podobny jest do Craftsmana, ale tu wpisujemy też po angielsku, na przykład door. Mamy. Na przykład bed. I mamy nawet bedrock. I tak dalej. I zobaczcie, mamy tu magmę. Chciałem wam pokazać właśnie. Zrobię pułapkę dla owcy. To jest magma. Robię tu pułapkę. Akurat się przełączyłem na kreatyw. Pamiętajcie dać łapki w górę i subskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem. Zaczekajcie, wejdziemy i wchodzimy tam na dół. Wykopiemy tu do... Póki tu nie będzie. I pamiętajcie subskrypcji z dzwoneczkiem. A my tam wchodzimy. Tu jesteśmy. Już mamy trolka. I nie dość, że tam zaraz padnie ktoś. Na przykład Creeper. Spawnuję Creepera. I teraz jaja. Muszę spawnować jakieś jaja. Widzowie. Ej, chwileczkę. Chwileczkę. Widziałem coś tu. Coś tu widziałem. To co to? Gdzie to rzucić? Okej. Stawimy i zespawnujemy jakieś jaja. Takie jajka. Koło creeperów jakichś stworków. O, mamy. Na przykład... O, zombie się lubi, ale nie stawimy. Okej, musimy do tych jaj wrócić. Musimy tu teraz, tu i zespawnujemy. O, Pigmana. Pigman.
Chodź tu, pigmanie. Ale go załatwiłem. A, właśnie, jeszcze podłogę. No, wiecie. Na razie. Okej, mamy pułapkę zostawioną. Ale nigdzie nie wyjdzie za to. Wiecie, widzowie? Bo my tam chowamy złe osoby. I dodatkowo będzie miał cały. Tu trochę. Muszę tam do dziury wrzucić tego pigmana. Widzowie. O, mamy dziecko, rodzinkę będziemy mieli. I tam się wypchają. Ile mamy tych świnek, pigmanów. Jeśli ktoś lubi tego trolla, to chętnie go napiszcie w komentarzu, czy to się pierwszy trollek udał. Bo dzisiaj będziemy trollować. Okej, drugi trollek zrobimy dla kogoś innego. O, wieśniaki. Dobra, może zrobimy sobie koło tego... O, na tej ścieżce. Tylko żeby mnie nikt nie widział. No okej, tylko dla takich strasznych tych, no, potworków. Dobra. Okej. Też tu zrobimy to. I ten troll będzie musiał być... Muszę tu przygotować jakiegoś... O, wypchany TNT. I oczywiście będzie perła. A nie, jednak perły to nie. Ale coś stąd. Może damy... O, diamenty, diamenty. O, już się robi późno. Jutro zrobię sobie tego trollka, bo się bardzo późno robi, widzowie.
Dobra. Tylko muszę tam stawić TNT. Tak naprawdę to nie będzie diamenty. Tylko stawię za ogrodzenie. Za kratki. I teraz postanowiłem włożyć skrzynkę. Skrzynkę w diamentach. Tu skrzynkę zrobię, jedną dużą. I tam będzie, wiecie co, tam będzie, diamenty będą. Po prostu nie uwierzycie. Będą tam diamenty, a tak naprawdę to było TNT. Kryję to diamentami, a potem tu najpierw ustalę diamenty. O nie, jednak nie diamenty, ale coś na pewno wymyślimy. Jestem dzisiaj takim duchem. O, wsadzimy perły, a tak naprawdę to będzie miksturka i pomyślą, że dwie miksturki. I to teraz zakryjemy. Zaczekajcie, widzowie. Musimy tu wpaść. Okej, zaczekajcie. Musimy czymś zakryć, żeby to nie było widać. Płytki, jakieś płytki. Jakie płytki? Chcę płytki, widzowie. Musimy ustalić płytki naciskowe. Jakie naciskowe? Tylko te. I tak naprawdę teraz stawię coś bardzo. Gdzie jest to TNT? Płytka naciskowa. Klikniemy sobie w tą drewnianą. Nie, zrobimy tak. Wejdziemy w to i wsadzimy tam, ale nikt się nie może. Pigmany będzie.
I zaraz go załatwi. Widzieliście, widzowie? Drugi trolek się udał. Teraz robimy trzeci troll. Dobra, tu trolek jest zaliczony. Oni tam się biją. A niech sobie tam zostają i zamieszkują. A ja ich okryję magmą. No. Bo tak naprawdę te pigmany mi ciągle robią na złość. Więc ich załatwię. I ich zakryję magmą. Zaczekajcie, mam świetny pomysł, co na nich zrobię. Załatwię ich. Tylko szybciej będzie miecz. O, dostałem złoty miecz. Zobaczcie, dostałem złoty miecz. Dostałem złoty mieczek, widzowie, ale fart. Ale go na razie schowamy. Schowamy go. Ej, jeszcze dwa złote, ale fajnie. Trzeci trolek będzie to tu dla Pigmana. O, właśnie będzie tu. Krowo. Utop się. Dobra, załatwiłam. Będzie następny trolek tam do wody, to nie. Ale tu. Musi tam się dostać do wody. Do samego... O nie, wywaliło mnie. Ale zaczekajcie. Ale chciałam się z wami pożegnać. Mam nadzieję, że się podobał odcinek. Ale wiem, że to jest inny. Jeśli tak, to chętnie polecam grać. Aż się na serca. Da coś. Dobra, chciałam się z wami pożegnać. Mam nadzieję, że tylko się podobał. Jeśli tak, zrobiłam dzisiaj dwie pułapki, bo się niestety ta trzecią mnie wywaliło. Ale najważniejsze, żeby było te dwie.
A ja się z wami na serio żegnam. Do zobaczenia!